W oktawie zesłania Ducha Świętego lekcję wyjętą z Dziejów Apostolskich. W one dni Filip, zaszedłszy do miasta Samarii, głosił im Chrystusa. I rzesze słuchały zgodnie tego, co im powiadał Filip. Widząc cuda, które czynił, duchy nieczyste, bowiem z wielu tych, którzy je mieli, wychodziły, wołając głosem wielkim. Wielu też sparaliżowanych i chromych uzdrowionych zostało. To też wielka radość panowała w tym mieście. I, i Ewangelię zapisaną u świętego Łukasza, której jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy wysłuchajcie. Onego czasu Jezus, wezwawszy dwunastu apostołów, dał im władzę nad wszystkimi szatanami i moc uzdrawiania chorób. I wysłał ich, aby głosili Królestwo Boże i uzdrawiali chorych. I rzekł do nich: nie bierzcie nic na drogę, ani laski, ani torby podróżnej, ani chleba, ani pieniędzy, ani nie miejcie dwóch tunik. I do któregokolwiek domu wnijdziecie, tam pozostańcie i nie wychodźcie stamtąd. A jeśli by was, którzy nie przyjęli, wychodząc z miasta onego, nawet proch z nóg waszych otrząśnijcie na świadectwo przeciwko nim. Wyszedłszy tedy, obchodzili osady, wszędzie głosząc Ewangelię i uzdrawiając. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Duch Pański napełnia okrąg ziemi, a kiedy Duch Pana jest obecny, to cóż i któż może się ostać, będąc innego ducha? Duch Pański wypełnia całą przestrzeń, a wypełniając całą przestrzeń nie zostawia żadnych wolnych luk w tej przestrzeni, żadnych wolnych miejsc, które mogłyby być zajęte przez ducha nienależącego do Pana, nie będącego Panem. Filip udał się do pogańskiego miasta, Samarii, miejsca wypełnionego duchem, który nie był duchem Bożym. I jedyne, co czynił, to głosił Chrystusa. I kiedy głosił Chrystusa, Duch Pański działał i zaczynały dziać się cuda. Duchy gnieżdżące się w mieszkańcach Samarii z wielkim głosem wychodziły.
Bo ciśnienie łaski Bożej, ciśnienie Bożego Ducha wypierało wszelkie duchy nieczyste. I wielu sparaliżowanych i chromych zostawało uzdrawianych. Wiele sparaliżowanych serc duchami nieczystymi, duchami nieczystych intencji zostało przywróconych do właściwego funkcjonowania. Wiele sparaliżowanych grzechem sumień powracało do zdrowia. I również wielu cierpiących fizycznie powracało do sprawności. Dlatego, że Duch Pański, który, jak śpiewamy w sekwencji, napełnia wnętrza serca wiernych, obmywa to, co jest brudne, zrasza to, co jest oschłe, leczy to, co jest zranione i prostuje błędy. Jezus, dając taką władzę uczniom, łamie pychę szatana. Dając władzę stworzeniu cielesno-duchowemu, czyli człowiekowi, nad stworzeniem czysto duchowym, jakim jest upadły anioł. Daje swoim uczniom władzę nad duchami i chorobami, które są konsekwencją grzechu pierworodnego i weszły na świat przez zawiść diabelską. I również Jezus Chrystus daje nakaz misyjny swoim uczniom. I zobaczmy, że kiedy Mojżesz wyprowadzał naród wybrany, wtedy Bóg przekazał mu konkretne wytyczne, co mają ze sobą zabrać w drogę do ziemi obiecanej, co mają ze sobą zabrać na drogę przez pustynię. Natomiast Jezus, prowadząc uczniów do Królestwa Bożego, wskazuje im, czego mają nie zabierać, aby się tam dostać. Laska pomagająca, ułatwiająca wędrowanie, służąca również do obrony przed dzikimi zwierzętami, przed różnego rodzaju rabusiami, okazuje się być zbędna, dlatego że Duch Pański będzie wspomożeniem i obroną. Torba podróżna, chleb, pieniądze, ubrania na przebranie, czyli to wszystko, co jest potrzebne w podróżowaniu, w przemierzaniu i zdobywaniu tej ziemi, okazuje się być zbędnym balastem w drodze ku Królestwu Bożemu. I Pan posyła ich bez rzeczy materialnych, dlatego że nie idą tak jak Mojżesz czy też prorocy mówić o rzeczach materialnych, o dobrach tego świata, jak ziemia obiecana albo jakieś inne ziemskie dobra. Ale idą głosić prawdę o Królestwie Niebieskim i o tym, co ono w sobie zawiera.
A uczniowie mają być stali i umiarkowani. Mają być niejako niebiańscy, aby nauka, którą głoszą, rozpowszechniła się nie tylko dzięki słowom, które będą wypowiadać, nie tylko dzięki słowu dobrej nowiny, ale i poprzez sposób i styl ich życia. Dlatego, że Duch Boży uwalnia od trosk doczesnych i przepasuje uczniów swych jako żołnierzy, jako żołnierzy Bożych, mocą i mądrością posyłając ich w świat. Dlatego, że nie kto inny, ale to Duch Święty jest źródłem wszelkiego apostolatu. I bez Ducha Świętego nie różnimy się niczym w działaniu od wrogów Kościoła. Bez Ducha Pańskiego poszukujemy tylko ciągle środków i sposobów doczesnych. Pokładamy ufność tylko w usystematyzowanej i racjonalnej organizacji wszystkiego, zamiast przede wszystkim pomagać ludziom wchodzić w kontakt z Bogiem, który to przecież jest źródłem wszelkich dóbr, tak duchowych, jak i materialnych, a więc wiecznych i doczesnych. I gdybyśmy naprawdę mogli poznać nieco lepiej, kim jest Bóg, natychmiast zaistniałaby w naszym życiu właściwa hierarchia wartości. Gdybyśmy posiadali to postrzeganie, które było właściwe Panu Jezusowi, które On miał tutaj na ziemi, poprzez swoją wizję uszczęśliwiającą, to bylibyśmy zdumieni głupotą naszej oceny rzeczywistości. Zdumienilibyśmy się, jak bardzo jesteśmy śmieszni w naszym sposobie mniemania o rzeczach i sprawach tego świata. Zorientowalibyśmy się, że to, co uważamy za bardzo istotne, szczególnie dobra tego świata, wszystkie są absolutnie bez znaczenia. Dary cenne w oczach świata niestety często o wiele bardziej poważamy niż te, które są cenne w oczach Bożych, te, których chce dla nas dobry Bóg. Na przykład zobaczmy, że o wiele bardziej cenimy wiedzę niż cnotę. O wiele bardziej zdrowie niż wzrost i rozwój duchowy. O wiele bardziej bezpieczeństwo i zabezpieczenie swojego bytu doczesnego nas przejmuje i zajmuje, niż martwi nas zabezpieczenie sobie wieczności przy Bogu.
I widzimy doskonale, i doskonale to też wiemy, że na tym świecie nie ma nic za darmo, że trzeba ciężko pracować, trzeba wiele czasu, trudu, wysiłku, różnego rodzaju wyrzeczeń, aby coś zdobyć, coś osiągnąć, dorobić się czegoś. A jednocześnie wiedząc, jak to wygląda w doczesności, tak często żyjemy w takiej ufności, że niebo przyjdzie samo, lekko, bez żadnego trudu. Jakby Pan Bóg miał nam je dać. Jakby miał nam dać wieczność w zamian za nasz trud w zdobywaniu doczesności. A czyż nie naiwnością jest, mając pewność, że na ziemi nie ma nic za darmo i żyć na niej tak jakby wieczność po prawicy Boga Ojca nam się należała. A nie wymienimy naszych dóbr materialnych na dobra duchowe. I ciągle tkwimy w zaślepieniu, dlatego że nie oddajemy Bogu należnego Mu miejsca, co pozwoliłoby nam oceniać otaczający nas świat i nas samych w odniesieniu do Niego. I dlatego nie oceniamy właściwą miarą. Droga do Królestwa Bożego to droga, na której trzeba nam się nauczyć pojmowania, że sprawy boskie, sprawy życia wiecznego nieskończenie przewyższają wszystko, co zepsute, śmiertelne i przelotne. Amen. Ta najświętsza ofiara sprawuje się w intencji świętej pamięci Teresy Majko. Jest to czwarta z kolei msza święta gregoriańska.